Szczęść Boże, kochani, nasz film o dobrym kapłanie jest gotowy. Teraz potrzebujemy tylko zebrać pieniążki na dystrybucję filmu do kina. Czyli musimy wydrukować dużo, dużo plakatów, ulotek, które trafią później do parafii, abyście mogli dowiedzieć się, kiedy i gdzie w waszym mieście film Tylko powiedz każdemu, film o dobrym kapłanie będzie w kinie. Musimy także opłacić grafika, który nam przygotuje te plakaty. Musimy przygotować nośniki, z których będą wyświetlane te filmy w kinie. Transport i wszystkie takie koszty organizacyjne, takie minimum, minimum, które potrzebujemy na tą dystrybucję, to jest 15 tysięcy złotych i jest to bardzo pilne, abyśmy mogli to zebrać do połowy czerwca, ponieważ 22 czerwca już jest premiera i coś tu mi lata. <laughs> Bardzo, bardzo Was proszę o tą zbiórkę. Ja zrobiłam film, teraz każdy z Was może przyczynić się do tego, aby cała Polska zobaczyła, że jest dobry ksiądz, że jest wspaniała parafia, piękna wspólnota, że są dzieci, że jest bardzo dużo młodzieży, że są całe rodziny i po prostu bliziutko, bliziutko przy Panu Jezusie i przy Maryi naprawdę jest piękne życie i to pragnę pokazać całej Polsce i całemu światu. Z Waszą pomocą to będzie możliwe, więc bądźcie hojni na tą zrzutkę i do zobaczenia na seansach w kinie. Będą także spotkania z reżyserem, czyli ze mną i już się bardzo na to cieszę. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Dziękuję za dobre serca i serdeczność. Z Panem Bogiem.